Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak cofnąć w łatwy sposób taki docisk firmy Sachs. To jest docisk samoregulujący. System nazywa się S A C. Taką regulację przeprowadzamy w momencie, jak sprzęgło jest po prostu częściowo uszkodzone, no typu wysprzęglik może cieknie, czy zużyła się tarcza po prostu, albo dwumas jest uszkodzony, a chcemy po prostu to zostawić, bo jest w dobrym, czy w bardzo dobrym stanie. A taka regulacja sprawdza się, sprawdzona już na wielu samochodach, działa jak należy. Akurat ten docisk jest z samochodu Volkswagen Golf Plus dwa zero T D I. Będziemy to cofać do ustawień fabrycznych. Jak to zrobić, zaraz pokażę. Chodzi mniej więcej o to, żeby tutaj, tutaj może pokażę, są, jest mechanizm dwóch tarcz, które najeżdżają na siebie w miarę jak się zużywa tarcza i docisk się poszerza. Cofnięcie będzie polegało na tym, aby cofnąć. To jest ta przerwa, która powstaje, jak się, jak się te tarcze rozchodzą. I chodzi o to, o to z powrotem zniwelowanie prawie do zera. Tak jak ja tutaj pokazuję, może to słabo troszeczkę widać. O, tutaj tak, tak będzie ładniej. I takie przerwy, takie miejsca są dookoła, bo ta tarcza tak jest skonstruowana, że jedna w drugą nachodzi. Polegać to będzie na tym, tak jak tutaj widzimy taki otwór. O. Tą dolną tarczę się przesuwa. Tak jak tutaj, o tak samo. I dookoła są takie otwory. Co jeszcze dodam ważnego, to tutaj mamy sprężynki. Jedna ta z tej strony, z prawej, to nas nie interesuje. Ta jest krótsza, która jest tutaj połączona z takim tym, jak to mówię, hamulcem, coś w tym stylu, regulatorem. I trzeba bardzo uważać przy cofaniu, żeby ona tam nie spadła. Ciężko jest założyć. Ja zaraz pokażę, jak ona tam. I w tym momencie ją dobrze widać. Tam jest z jednej strony za-, zahaczana, gdzie pokazywałem, a tu jest założona takim, na taką blaszkę. Teraz bierzemy się za przesuwanie tej tarczy. Oczywiście tej dolnej, od tej strony.
I to robimy w lewą stronę. Tak, żeby się nam ta przerwa tutaj, te okienka zmniejszały. Można sobie pomóc tak młotkiem. Próbować zapierać, przesuwać. O! Ładnie poszło. Tylko delikatnie, z wyczuciem. Trzeba poszukać następne miejsce. Tu już mi się ta przerwa przesunęło się około centymetra. Najlepiej tak dookoła równomiernie szukać tych otworów i przesuwać wtedy. Ona idzie idealnie. Tu już, już jest prawie cofnięty. Wracamy i szukamy tego okienka, tej dziurki, tak żeby pasowała, żeby można było podeprzeć. Można też sobie próbować delikatnie. Już prawie jeszcze minimalnie. Tak trzeba uważać, żeby ta sprężynka się nie, yy, nie zeskoczyła. Tutaj nie pasuje. Tutaj tak minimalnie trzeba uważać, trzeba też uważać, bo ono tarcze są miękkie. Że można zniekształcić ją i będzie po docisku.
Docisk już jest cofnięty. Tu sprawdzę, czy sprężynka mi tutaj nie zeskoczyła. Jest, trzyma się tam. Jest ok. Pokażę, jak to teraz wygląda. To nie wiem, czy w tym otworze będzie dobrze widać. O, tutaj. Teraz mamy taką przerwę. To są te otwory, co, co nimi regulujemy. I to jest taka minimalna przerwa. Dalej już się nie da. Można próbować, ale sprężynka spadnie, a nie daj Boże spadnie ta sprężynka już yy, przy zamontowanym docisku i jest bieda. Trzeba naprawiać to, rozbierać od nowa. O, tutaj tak, tak samo. O, to jest ta przerwa, która wcześniej była około dwa do trzech centymetrów. I tak samo tutaj. To są te otwory. Jeszcze dodam y, taką małą uwagę, jakby ta, ta, ta tarcza nie chciała y, się przesuwać, bo było bardzo ciężko, to można zastosować jakiś, y, no nie wiem, zmywacz do hamulców, coś, coś aby nie tłuste mocno, po prostu tutaj w tym, y, te między, między tarczami tutaj wpsiknąć dookoła i y, będzie ułatwione przesuwanie tej tarczy tutaj. Regulacja już jest zrobiona docisku do ustawień fabrycznych. Można już docisk zakładać do samochodu. Można skorzystać ze specjalnego pająka, urządzenia takiego do zakładania docisku, ale można i tak skręcić równomiernie po pół obrotu w kierunku ruchu, na przykład zegarka, po każdej śrubce po pół obrotu, delikatnie, powolutku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do lajkowania, subskrypcji i oglądania następnych moich filmów. Dzięki, pozdrawiam.